Ruszyła kolejna kampania Polskiego Związku Kominiarzy pod hasłem Sadza płonie, czad zabija, żyj! Akcja ma na celu uświadomienie społeczeństwa o zagrożeniach związanych ze smogiem, pożarami, zaczadzeniami oraz poinformowanie o konieczności i możliwościach zapobiegania skutkom tych niebezpiecznych zdarzeń.
Ta kampania jest prowadzona przez Międzywojewódzki Cech Kominiarzy trzeci rok z kolei. Docieramy do gmin w całym kraju, jest to 2478 gmin, które dostają materiały reklamowe, jak plakaty, ulotki.
Prowadzimy kampanię, która ma na celu, żeby ludzie świadomie używali kominów i urządzeń grzewczych, czyścili, dbali o nie, a w ślad za tym ograniczyli zużycie energii, ograniczyli zużycie paliw, a przede wszystkim, żeby byli bezpieczni i żeby przeżyli.
Ta kampania jest ważna, żeby zapobiec pożarom, bo jeśli te kominy nie są czyszczone regularnie, może dojść do zapalenia się sadzy w kominie. Temperatura palącej sadzy przekracza 1000 stopni, a to już jest wówczas zagrożenie dla zdrowia i życia mieszkańców.
Akcja ogólnopolska, myślę, że z wielką korzyścią dla użytkowników kotłów, kominów. Myślę, że to będzie wiązało się z podniesieniem bezpieczeństwa użytkowania systemów grzewczych.
Samorząd województwa korzysta z usług kominiarskich oczywiście i konsultacji, w szczególności uchwał, które podejmujemy, czy choćby w zakresie uchwał antysmogowych, czy związanych generalnie z bezpieczeństwem. Liczy się ten głos, jak każdy jeden ważny głos środowiska zawodowego, profesjonalnego, który może wnieść do rozwiązań, rozstrzygnięć legislacyjnych podejmowanych na poziomie Sejmiku Województwa Małopolskiego.
Podczas konferencji, w której udział wzięli kominiarze z całego kraju, rozmawiano m.in. o problemach, z jakimi obecnie zmagają się osoby pracujące w tym zawodzie, ale przede wszystkim o tym, jak ważne dla społeczeństwa są usługi wykonywane przez fachowców z tej branży. Uczestnicy tego spotkania zastanawiali się też, w jaki sposób należy skutecznie zwrócić się do wszystkich radnych, wójtów, burmistrzów oraz sołtysów z poszczególnych gmin i uświadomić im konieczność wykonywania okresowych przeglądów kominów, czyszczenia instalacji oraz sprawdzania przewodów wentylacyjnych w trosce o życie i zdrowie mieszkańców danego regionu.
Zawód kominiarski to jest zawodem zaufania publicznego. To my dbamy o bezpieczeństwo mieszkańców i ludzie do nas mają zaufanie.
Zawód kominiarza jest ciężkim i specyficznym zawodem, bo pracujemy w różnych warunkach pogodowych, na wysokości, w ciemności, ale jest to piękny zawód i bardzo potrzebny i bardzo doceniany przez społeczeństwo. W każdym budynku kominiarz powinien znaleźć się minimum jeden raz w roku, żeby dokonać kontroli czyszczenia przewodów kominowych, a kominy muszą być systematycznie czyszczone, dymowe co 3 miesiące w okresie użytkowania, spalinowe co 6 miesięcy, a przewody wentylacyjne raz w roku.
I coraz więcej rośnie świadomość społeczeństwa, przede wszystkim mieszkańców budynków indywidualnych, że kominiarz przynosi szczęście, bo zapobiega nieszczęściu. Stąd akcja Krajowej Izby Kominiarzy Zaproś Kominiarza i współpraca wszystkich organizacji kominiarskich w ramach edukacji społeczeństwa i kampanii społecznych. Staramy się docierać do swoich potencjalnych i obecnych i przyszłych klientów różnymi sposobami. Przede wszystkim poprzez rzetelne wykonywanie pracy, ale i przez te kampanie społeczne, które docierają do tych osób, które nie są świadome tego, że kominy muszą być systematycznie kontrolowane i czyszczone przez profesjonalnych mistrzów kominiarskich.
Niezależność energetyczna jest bardzo ważna, a używanie lokalnych paliw, używanie węgla, używanie węgla w ostateczności, bo jest to paliwo kopalne, ale jednak niezależne. Używanie drewna, które jest odnawialnym źródłem energii, używanie tego w taki sposób, żeby nie powodować smogu, jest rzeczą bardzo istotną.
Kominiarze pracują i wykonują przeglądy oraz konserwację i czyszczenie instalacji przez cały rok, ale nie bez powodu kampania pod hasłem Sadza płonie, czad zabija, żyj wystartowała właśnie teraz, we wrześniu, ponieważ za kilka tygodni rozpoczyna się kolejny sezon grzewczy i mieszkańcy każdego regionu będą już powoli uruchamiać swoje piece.
Przewody kominowe powinny być czyszczone przez cały rok. Co 3 miesiące czyścimy je dla przewodów dymowych. Jeśli opalamy paleniskami i paliwem drewno, węgiel, pelet. Jeśli opalamy na gaz, czyścimy co 6 miesięcy. Wentylację czyścimy co najmniej jeden raz w roku.
Pomimo trudnych warunków pracy zawód kominiarza jest bardzo popularny, a współpraca pomiędzy kominiarzami z całego regionu układa się dobrze i często fachowcy z tej branży pomagają sobie wzajemnie.
Zawód kominiarza to trudny i wymagający zawód. Mogę powiedzieć tyle, że to jest poświęcenie. No, kominiarz, że tak powiem, od rana do wieczora, że tak powiem, chodzi po domach, czyści kominy. Wiadomo, że to jest trzeba wyspinać się na ten dach, trzeba wykonać tą pracę i to jest praca brudna, trzeba sobie jasno powiedzieć, tak? Ale cieszymy się, że systematycznie są te kominy czyszczone, bo to jest bezpieczeństwo naszych mieszkańców.
Na zakończenie konferencji wystąpiła kapela muzyczna z Lubczy, prezentując ludowy repertuar ze specjalnymi dedykacjami dla Wiesława Zabawy, prezesa Polskiego Cechu Kominiarzy i głównego organizatora tego wydarzenia, który w tym dniu obchodził urodziny. A że kominiarz zawsze przynosi szczęście, to z pewnością warto zaprosić go przynajmniej raz w roku do swojego domu, nie tylko aby sprawdził przewody kominowe, ale także po to, aby nam żyło się lepiej, zdrowiej, szczęśliwiej i przede wszystkim bezpieczniej.